Nie, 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 nie.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, boom headshot, dokładką od babci, nażremy się tak, że wyjebie nas z babci. Patryk Rojo Rojewski, Roy Playing Games, moi drodzy, witam serdecznie, Horrojki Granny Chapter 2, bo Chapter 1 dał czadu swojego czasu, był z tego jeden odcinek gruby strasznie, także kto oglądał, ten wie, że czeka nas noc pełna wrażeń, moi drodzy, przystępujemy do zabawy. No tutaj ja bym grafikę delikatnie podniósł, chociaż odnoszę wrażenie, że nie odnotujemy absolutnie. Easy practice. Dajmy na razie normal, zobaczymy, jak nam pójdzie, a wiem, że pójdzie nam fatalnie. Oh, Granny, I'm... Stary żart o sztuce niemożliwości. I to wcale nie chodzi o to, żeby złapać rękawicą bokserską komara za jaja, tylko odmówić babci dokładki. Dała mi wpysk, bo zapomniałem uszu. Uszu, gdzie są uszy? Gdzie są uszy? Zara przyjda. Zara będa. Jak dobrze, że krzesła mają kółeczka. O, z babcią na wycieczkę, pewnie do Maka. Nie do Maka, bo klopsiki będą. I na drugą nóżkę. Ja najchętniej bym całą tą grę już skipnął, no ale co ja mogę? Niby niewinnie. O kurde. Wiecie co, ja tak zostaję, nie? Możemy sobie porozmawiać, co tam u was słychać, w co dzisiaj graliście, co dostaliście pod choinkę, jak wam się udał Sylwester, ile trwał kac. Jasne, nie ma problemu, ja zawsze sobie lubię z wami porozmawiać. Nie. Nie. Nie przejdzie. Muszę grać. A, to będę cichutko.
Potrzebuję krowy za barem. Cowbar, nie? Ktoś mi wytłumaczy, co tu robi żelazna dziewica? Ja słyszę gdzieś wszędzie tupu, puku, tupu, tupu, ale nie wiem do końca z której strony, nie? I to jest najgorsze. Spokojnie. To jest taka gra, którą wolę od początku do końca przechodzić na crouchu. A może jest u góry, może nie jest na dole. Motorówka, moi drodzy, kurde, gdzie ona mnie zabrała, nie? Czyja to babcia? Aha, świetnie. Czyli tak, potrzebujemy łomiszcza, steru i benzyny. Dobra, to mamy jakieś jasne wytyczne przynajmniej. Tu potrzebujemy kluczyka. Dobra. Babciu, spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. Dobra, stąd wyszliśmy. Tu była żelazna dziewica, ale zawsze to jakaś dziewica, nie? <laughs> Nie. Okej. Kamera. Nie podoba mi się ta kamera. Dlaczego ona pipa? Dobra. Nie mogę zrobić za dużo na razie. Dobra, spokojnie. Nie, ale i tak wszyscy czekamy na ten przeraźliwy pisk. Dobra, chodźmy wyżej. Co to jest? No zawsze marzymy o takim obrazie na ścianę, nie? Zawsze, absolutnie zawsze. A! Nie, ja! Ty nie jesteś moją babcią! <laughs> Kim ty jesteś, człowieku? No i po prostu super, nie? Nie dowiedziałem się absolutnie niczego. Bo na chwilę wstałem. I see you.
Ja mi się nie chce tak skradać, ja nie przepadam za skradankowymi horrorami. Ja lubię, gdzie coś mnie goni i mogę uciekać, nie? Tam jest ta kamera. No nie, no przecież tak odcinek będzie trwał 5 lat. Jak chuja widzisz? Nie, nie, co jest? Może da sobie spokój. Nie! Co to jest? Co to jest? Wcześniej była tylko babcia, ona ma jebany szwadron śmierci, kurwa, z Diablo. No nie. No nie! To jest chore. O, dobra. Strasznie mnie kusi Iron Maiden. O, proszę bardzo. To może być jako pułapka, tylko że co ja tym osiągnę tak naprawdę. We dwójkę! Nie, no bez... Znaczy to jest dobre, bo czy ci się uda, czy ci się nie uda, strach jest zawsze i to jest okej. Odnoszę wrażenie, że jest ze mną coraz gorzej, nie? Coraz gorzej. Dobra, Sam Fisher style. Nie ma problemu. Jak tak chcą, tak będą mieć. Nie ma problemu. Możemy to zrobić w ten sposób. Okej, ten poszedł na górę. Spoko, nie będę kombinował. Pójdę tędy, okej. Dobra. Ktoś mi wytłumaczy, co tu się dzieje.
Czy ja wszedłem na 13 pułapek? Nie, nie widzisz mnie. Nie! <laughs> Jeszcze ten dźwięk, taki pac! Jedno straszne. Dobra, potem obniżymy trochę poziom trudności, bo <laughs> chcę mieć szansę cokolwiek znaleźć, nie? A najgorsze jest to, że tego nie można zrobić jakby na szybko. Bo są horrojki, gdzie można przebiec. Jak? W ogóle shift to jest zatrzymanie, nie? To jest hit jak nie wiem. Może ucieknę. O, i co teraz mi zrobisz, gnojku? Co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Ej, bez kitu mogę się tu schować?
Why to me and let me see, oh Diana, can you see? Ooh,
<laughs> Ubóstwiam to robić. Dobra. Czy tu możemy coś znaleźć, nie? Cokolwiek. <laughs> Czy coś znajdę w kiblu obsranym, będąc zakrwawionym? Ja się cieszę, że to mamy. Naprawdę się cieszę. Chociaż nie tego szukałem. I oni cały czas chodzą, nie? Góra, dół, tu tak, tu tak. Nie, to jest przerażające. Ta już rzęży, nie? Kurw! Co to jest, kurw? Dobra, idziemy do bunkersa. Odnoszę wrażenie, że tu nam nic nie grozi. Nie, no, tu potrzebuję tego, tu potrzebuję tego, no, nic do siebie nie pasuje. Dramat.
Spokojnie, mamy zapory przeciwczołgowe. Widzę te ślepia już z daleka, nie? Ja myślałem, że dalej tym ciulne. Nie! To odpadło ze ściany.
There you are.
Nie, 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 nie wejdziesz tu, nie wejdziesz tu. Ha, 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 ha. Nie wejdziesz tu. Nie wejdziesz tu. Widzę twoje lacie. Do widzenia na górę. Sio.
Why to me and never see, oh Diana, can you see? Ooh, eh, ah.
Teraz pewnie się o to obije, nie? Dobra, pójdziemy tędy. Dobra. Lajcik. Tu raczej nie ma tego potwora, nie? Nie no, bez jaj. Nie! <laughs> Nie. Boże. Boże. Nie. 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 Nie, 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 nie. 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 Proszę, nie. Practice. Nie no, bez przesady. Dobra. Powiedzmy, że okej. Mogę, o, teraz mogę zaskipować. Dobra, loading, jedziemy. TikTok, TikTok. Day one. Difficulty level Rojo. Chociaż najlepszy byłby practice po prostu. Wtedy najlepiej jest sobie przeanalizować, gdzie co jest. I wtedy jechać już normalnie. No dobrze, wiemy, że tu absolutnie niczego nie ma. Tu jest pokój kary. Tu nie ma sensu przechodzić, bo tu jest ta niecna kamera.
There you are.
No to są jakieś jaja przecież.
I'm hungry.
Chyba mu zwiałem. Chyba mu zwiałem. Ja nie mogę zrobić etapu bez nich, bo gdzie będzie strach? <laughs> Dobra. Dobrze. <laughs> Okej. Te narzędzia muszą gdzieś być, nie? No to nie może tak być. O rany. Co za tempo. Co za tempo. Dobra. Przejdziemy sobie teraz tędy. Nie. Ale już wiem, jak ci uciec. Nie wiem, czy ona mnie w ogóle zobaczyła. To jest, ile tu jest escape roomowych elementów, nie? <laughs> Nigdzie niczego nie ma, nie? Idź, idź, sio! Idź! Dobrze. Dobra, sprawdźmy. Oczywiście do tego będę potrzebował 14 zestawów imbusów. Nie, tu w ogóle nie mogę. Ale okej. No nie, no gdyby ona jeszcze sama była, to rozumiem, nie? Dobra, jadalnia, taktyka dupy. Dobra, tu może zdobędę crowbar.
I see you.
Nie, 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 idź stąd! No przesuń się, bloczku, no! Ja pierdzielę. Nie da się nic, kurwa. Jaki dramat w ogóle. Dobra, ostatni raz, bo to wiadomo, z czym się to je. Jakiś hard w ogóle. Ah.
Faktycznie, żeby przejść tą grę, trzeba 2 godzin właśnie. <laughs> Tak, żeby nie można było jej oddać, bo cały czas musisz się skradać. <laughs> Żeby cokolwiek ogarnąć. O rany. Ostatni attempt. Ja może bym poszedł na górę? Nie no, byłem na górze. O nie. A może tak ją zrobię tutaj w lodzicha? Tu sejfki, nie? Dobra, to tu już wiemy, że tu już niczego nie ma, nie? Nie! <laughs> Dobra, dosyć. Moi drodzy, dziękuję wam ślicznie za uwagę. Ktoś z was podesłał mi jakiś inny horrojek z GameJotla na następny tydzień. A mi nie pozostaje nic innego niż serdecznie podziękować wam za uwagę i życzyć miłego wieczoru. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej, hej. O kurde. A czy pójdzie w drugą stronę? Nie, <laughs> nie, nie pójdzie. Cześć.